Siemanko, witam wszystkich oglądających, tu Stan Retro z tej strony. Witam Was i zapraszam na ten materiał z zakupów z Carbuta. Był w środę przed moją pracą, więc sobie zajechałem. Tak, pogoda się sprawiła, więc powiedziałem sobie, a czemu nie? To na bok odłożymy, bo to będzie do pokazania bardziej takie szczegółowo. Co my tu mamy? Wyciągniemy sobie pierwsze te luzem rzeczy. Na filmie wcześniejszym, jak było pokazane, od znajomej kupiłem trzy gry na oryginalnego Xboxa. Się ta torba kurna szczępi. WWE Raw. Tej wersji nie mam, więc fajnie, że wpadła. Od razu jako pierwszy rzut zgarnąłem ją, no bo jak zobaczyłem Undertakera, no to musiałem ją zdobyć. Triple H, Kane i chyba latający Jeff Hardy. No i już kurna, płytka mi spadła na ziemię. Rany boskie, święte! Nieporysowana. Jak spadła na ziemię, to się pewnie porysuje. Czemu to wypadło? Dobrze jest, nie wiem, dobra. Jak już kurna włożyłem. Jezus Maria, co mi się dzieje dzisiaj? Płytka. No, wszystkie trzy płytki w super stanie, nieporysowane. To akurat nie ma żadnego śladu. Trochę manual taki ugnieciony. Reklama Dark Summit też mam. Fajny nawet kurna snowboard jest. Więc tak to się przedstawia ta gra. 3 za funta. Bierzemy jeszcze w takim stanie. Czemu nie? Ta sama gra chyba funta kosztuje, jak co widziałem w Polsce, 30-30 zł, kurna, więc pff, masakra. Jakie tu są różnice cenowe między UK a Polską, to unbelievable. No zobaczcie, no perfekt stan, no kuźwa, w Polsce perfekt Hulka zobaczycie w sklepie. Zobaczcie, kondycja manuala nieotwarta, czyściutka, niepodrapana, nie ma naklejki, kurna, i płytka też z wierzchu też w super stanie. Okładka tu jakieś dziubnięcia, ale nie przebite, więc Hulk pewnie, że bierzemy. No i Dark Angel, James Cameron's Dark Angel. Serial też oglądałem swego czasu. Nawet dość fajny był. Podobała Jessica Alba występowała, o ile się nie mylę. Mogę się mylić, ale Nieważne. No Jessica Alba wtedy, no to była miodzio. No to też zobaczcie, żadnego śladu, no. Może wystawię tą grę, bo już mam. Też w perfekt stanie i wystawię ją, zobaczymy, za ile pójdzie, bo też w Polsce nie wiem, po ile chodzą te gry. Dark Angel muszę zobaczyć na Allegro i na Ceksie. No też chyba z 30-40 zł chyba, nie? Dobra, o, jak już jesteśmy przy wrestlingu, przy tym Raw, no to musiałem sobie kupić Billa Goldberga. Bill Goldberg, kurna, ta torba mnie wkurza jak cholera, Jezus Maria. Może z twarzy nie jest taki bardzo podobny, ale troszkę jest. Bill Goldberg. Jaki to jest rok? 2003. WWE. Mam Goldberga, ale mam bez koszulki. Też nawet fajne wykonanie. Najlepiej jest właśnie zbierać z tak zwaną fałką, dupką, nie? Bo one są najlepsze. Nie takie pełne, nie z boku, nie z góry, tylko właśnie takie one są najpopularniejsze i najbardziej, najfajniej wykonane. Bo się obracają, mięśnie, żyły. Naprawdę fajne wykonanie modeli z tej firmy. No i co? Funta dałem. Opłaca się? Pewnie, że się opłaca. Następne. Kurna, chyba tak sobie dam. Czy mnie to wkuźwia. Następny zakup to aparat fotograficzny Kodaka Ektra 12EF. Więc fajna kamera, taka jakby szpiegowska. Ja już ją kiedyś kupowałem. Aha, tak się otwiera, tu się bierze, trzyma, naciąga się kliszę z tej strony i cyka. No, kamera ciekawa, fajna, szpiegowska. Podoba mi się. Aha, i tu na film się otwiera. Wkłada się film. Zamyka. Mamy lampę 30 mm, 23 mm. No, fajnie wygląda. Baterię włożę i zobaczymy, czy to będzie cykać. Więc Przesłona działa. Mechanizm działa. Zobaczymy, czy lampa działa. Po włożeniu baterii się przekonamy. Baterie są takie małe paluszki, więc trzeba zakupić i sprawdzić, no co. Jak będzie działało, to kupię film i zrobimy sobie jakieś fotki, może cholera wie. W tym moim aparacie, co mam w Polsce, też jest taki pasek, więc to jest taki oryginalny pasek metalowy do trzymania z taką sprzączką, więc to jest oryginalne to, bo już takie dwa aparaty mam, więc wiem, że zawsze te Kodaki dodawały takie łańcuszki do aparatu, więc jak najbardziej funta, pewnie, że biorę. Za 50 zł w Polsce na pewno pójdzie. Take That, kaseta, Never Forget. Naklejka oczywiście musi schodzić pod moim paznokciem od razu, bo to kurna. O, i takie naklejki lubię. Bez oporu, żeby odchodziły. Take That kaseta. Nie mam ani jednej jeszcze. Mam dużo płyt, ale kasetka jak najbardziej do kolekcji wpada. Super. Za funta. Nie za funta, tylko ile dałem za 2 funty, dałem za jeden CD Celine Dion, kasetę i 3 winyle, więc no, można powiedzieć, no nawet jakbym 50 pi zapłacił za każde, więc to bym się nie burzył, jakbym zapłacił te 2,50. Celine Dion, 16 tracków, oryginalna cena 10 funtów niecałe w Morrisonsie. No i co? Płytka w zaje fajnym stanie, superowa. No i co no? Do kolekcji mam już trzecią Celine Dion, więc czemu nie? No i pora na winyle. Winyle. Pierwsza Tina Turner wychodzi na wierzch. Let's Stay Together. Tina Turner. Tu jest trochę udrapane, niestety naklejka ktoś zdrapał, no ale ważne, że początek okładki jest nienaruszony. Następny winyl Faster Than Light, Duran Duran, Girls on Film. Girls on Film. Du, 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 du. To był przebój.
Płytka winyl. Czy płytka winyl, jedna cholera. Płyta w super stanie. Więc Duran Duran, nie mam tej wersji. Więc do kolekcji jak najbardziej przytulimy. No i one and only George Michael, Careless Whisper. Nawet kurna w super, w spoko stanie. Jest trochę zakurzona, trochę brudna, no ale to się wyczyści. George Michael. Może być. Nie wiem, czemu George'a Michaela zbieram. To jest jakiś napis, kurna. Jehowa czy coś. No ale jak jest znany piosenkarz, no to się bierze, no bo to na sprzedaż. Dużo jest osób, które uwielbia i kocha muzykę George'a Michaelsa, więc czemu nie? Następna płytka to DVD o wrestlingu. The Rock. Tutaj mruga do nas za funta. Ja zbieram filmy DVD na wrestlinga, z wrestlingu, bo lubię. W 90. latach oglądałem chyba z 6-7 lat codziennie u wujka na telewizorze, bo miał satelitę. Więc na wakacje do niego chodziłem non stop oglądać, kurna, te wrestlingi, więc początki sławy jak Goldberg, Brock Lesnar, czy kurde Jeff Hardy, to jest to. Beyond the Mat, Exposed. Wrestling do kolekcji jak najbardziej za funta. Bierzemy. Tu jak wychodziłem z Carboota, kumpel to kupił za funta. Był wcześniej ode mnie na Carbootach, niestety nie zgarnął to, ale jak widziałem, że jest amerykańska wersja, mówię mu, ile chcesz. Chcesz zarobić? Dam ci 2 funty. No i zgodził się. I za 2 funty zgarnąłem baseball amerykański. Jeszcze kurna w takim stanie. Kurna, z tego co skanowałem, to jest 3-4 funty za tą grę. Więc w takim stanie za 5 spokojnie się sprzeda. Chyba mam tą wersję, ale 09 chyba na pewno mam, ale dziesiątki 2010 nie kojarzę. MLB The Show. No, lubię w baseball amerykański. Mój kumpel Wajcha też lubi, bo tam kiedyś mówił, że lubi koszykówkę i baseball, o ile się nie mylę. Koszykówkę to na pewno. A czy bardziej lubi baseball od koszykówki, to niech mi da w komentarzu znać. Pozdro dla Wajchy. Wpadajcie na jego kanał Wajcha Gro w Gry, bo naprawdę warto, dobry jest łebski ziomek, więc pozdrawiamy.
Harry Potter, kalendarz już się prawie kończy, 2025, ale za 20p to nawet nie za 20p. Babka chciała 20p, dałem jej 50p, ona macha ręką, a weź, <laughs> weź sobie, więc mamy kalendarz za darmo. No kurde, no lubię takie rzeczy, no jak jest za darmo, no to biorę, no co. No i co mamy? Po prostu wziąłem dla posterków, będę to wyrywał, wycinał raczej i w rameczkę sprzedawał, jak to kumpel kurna robi. Ja też zacząłem to robić i co? To za darmo, 20-50p za frame'a i taki frame z posterem w środku oryginalny chodzi za funta 2, więc zarobek jest. Więc takie plakaciki. Malfoje, bracia Weasley, profesorowie, Dumbledore, Snape, Hagrid, Harry Potter i Dobby. No i co? Jego wujek, więzień z Azkabanu, wilkołaczek. No i co no? Tak to wygląda, no. Kalendarz za darmo. No co będę się użalał nad sobą, że coś biorę za darmo. No jak ktoś ci daje za darmo, no to trzeba podziękować, no i wziąć. Proste i logiczne. Więc kalendarzek na boczek. I tutaj mamy winyle Carpentersów. Babka nie spuściła niestety z ceny, ale funta czy dwa zapłaciłem, już nie pamiętam, za pełne winyle. Weźmiemy, no co. W sumie jeszcze jak jest w takim stanie. Bierzemy. Ja zacząłem winyle zbierać, jak zobaczyłem, jakie są ceny tu winyle w tym kraju, no to zacząłem zbierać już, ja wiem, już drugi rok idzie, jak zbieram winyle, więc od 6-7 lat, jak jeżdżę na karbuty, no to zacząłem zbierać w zeszłym roku. Powinienem, no kurno, zobaczcie, jaki jest stan. No kurna nówka, no nawet nie ma śladu kurzu nawet na tym. Więc po tym czasie, jak zacząłem zbierać te winyle, wystawiać na internetach, jak widziałem, że z każdego winyla zarabiam minimum 100%, więc mówię, będę kupował winyle po 50p, po funta, a one po 2, 3, 5 się sprzedają, więc czemu nie? Następny Carpenters.
Horizon. Zobaczcie, jaki tu jest stan. Nic, żadnego śladu po prostu nie ma na tym, no. A kto nie lubi Carpentersów? No kurna, to jest taki sławny zespół, że... To znaczy sławny, no. Słynny, niesławny, no ale jedna cholera. No, muzyki mają, ta para tyle przebojów wydała, że naprawdę obiło się wam to o uszy, na pewno znacie Carpentersów. No i tu takie drobinki wpadły po funta. Medal Past President Rotary International Throne. Nie wiem, od czego to jest, ale po kole zębatym to coś przedstawia jakieś inżyniery, mechanikę, cholera wie. Muszę to sprawdzić. Więc taki medal za funta to wziąłem. Ja tam zbieram medale. Kiedyś pokazywałem moją kolekcję swoich militarnych, wojskowych medali z Polski, Rosji, Niemiec itd. Itp. Zapalniczka działająca z taką fajną panią w bikini. Super. Jak zaszłem do domu, to nie działało, o widzicie, ale błyskało. I z tego co widzę i wąchałem, no to trzeba świeży gaz nabić. Proszę bardzo. Działająca torch lighter. Super wygląda. No i ostatnia rzecz, to co jestem nawet zadowolony. Laptop Tiny. Nie widziałem jeszcze takiego laptopu. Tu może pierwszy pokażemy, co mamy. Osprzęt. Focus! I bastard. Zasilacz, kabel do gniazdka. Tu mamy jakiś woreczek z czegoś, trust. To nie z tego. No to wyrzucamy, pierdzielić. Tu mamy jakąś kartę radiową, internetową.
Z kablem wejście do telefonu, do gniazdka telefonicznego. No i mamy jakąś kartę internetową, czy nie radiową, tylko sieciową firmy Xircom Test Company. Musimy to sprawdzić. Tu wejście mamy na USB do myszki. Jak najbardziej się przyda. Ma touchpad na laptopie, ale myszkę zawsze można sobie podłączyć. O, zamykamy, zamykamy szybko, kurna. I tu mamy główne wejście do torby. No żeż cholera, otwiera się ty Franco. I mamy laptopa. Ciężki, mały, ale ciężki, kurde. No i co tu mamy? Papiery. Dobra, to tak. Mamy tu jakieś papiery. Mamy tu grę szachy 7000. Dysk 1, dysk 2. Rewizja 02. Tu mamy manuala z jakimiś papierami tu skali, a to z tej karty chyba sieciowej czy internetowej. Tu mamy następną kartę wireless do no Wi-Fi konektor bezprzewodowy do notebook card jakiś, więc musimy to zobaczyć, czy to będzie działać. I mamy dyskietki, nie wiem jakie, nie wiem do czego, bo nie ma żadnego opisu. Tu gościu ktoś coś nagrywał, bo przykleił <laughs> na dziurki, żeby się mogło nagrywać. No i co? Mamy jakieś dyskietki. Tu jest jakaś uszkodzona dyskietka, widzę. Sprężynka poszła. A reszta działa. Więc żółta, czerwona dyskietka. Fajnie, fajnie to wygląda. Do kolekcji będzie, bo nie ma w takich kolorach. Ha, czemu nie? Dyskietki też zbieram. No i sam laptop. Może nie będziemy go włączać, bo i tak do kabla będzie trzeba podłączyć. A bateria no niestety nie ma. W fajnym stanie. Ekran nieporosowany. Fajnie tu przód wygląda. Tu mamy na odtwarzanie pewnie filmów, przewijanie, play. Super. Stacja CD.
dyskietek. Działa, więc będziemy to sprawdzać. No i model A360 Plus, więc trzeba to sprawdzić. Windows XP z kluczem. Tu mamy chyba baterię. To jest lithium battery. Więc bateria, zobaczymy, czy działa, czy ładuje. Nóżki. Tu mamy pamięć chyba. No i tak to wygląda, no. Co będę więcej pokazywał? Tył. USB. Wejście na telewizor. No i do myszki, głośniki, USB. No i stacja dyskietek i DVD-ROM. No i tyle, no co więcej będę pokazywał. No i zasilanie oczywiście tutaj, no. Tak to wygląda. No nie będę więcej przedłużał, a następne wideo będzie z prezentacji tego laptopa, więc trzymajcie się. Dzięki za oglądanie i widzimy się na następnym wideo z testowania i włączania laptopa, więc bądźcie ze mną już niedługo, prawdopodobnie jutro wrzucę filmik, więc tyle na temat. Dzięki, trzymajcie się, na razie, pa.